Wiele wieków temu największym skarbem królestwa Tandrii była nie ziemia, liczne trzody czy stosy złota, lecz korona ludu. Koronę tę mogli przywdziać tylko ci, którzy władali w zgodzie z honorem i prawością. Lecz wojny i chciwość skaziły serca wielu monarchów. Żaden z nich nie był godzien noszenia korony. Zatem umieszczono ją w ukryciu, dopóki nie znajdzie się władca zasługujący na ten zaszczyt.
Wzywałeś mnie, ojcze?
Tak, córko, podejdź. Wkrótce spełni się twoje największe marzenie. W królestwie Tandrii zapanował chaos. Król Balderus został wygnany przez lorda Wolveringa i mrocznego rycerza Drakoriana. Obaj chcą przejąć władzę w jego królestwie. Nie możemy na to pozwolić. Zoe, oto chwila, na którą czekałaś. Masz szansę stać się królową. Udaj się do Tandrii, skolonizuj ją, a zostaniesz królową własnej domeny.
Dobrze, ojcze. Spełnię twe życzenie.
Pragnienie władzy potrafi zaślepić każdego.